Dzisiaj będę zbierać zioła na przykładzie rumianku, a także mięty czekoladowej. Kiedy zbieramy zioła, najważniejsze jest, żeby nie padało. W dniu poprzednim albo tego samego dnia zioła muszą być suche. I najlepiej było, jakby były w takim stadium niezbyt dojrzałym, że nasiona jeszcze się nie wytworzyły, na przykład na rumianku, pyłek się nie osypuje, tylko dopiero co rozkwitły, nie było dużego wiatru, nie padało. Najlepiej by było to zrobić rano albo wieczorem, ale najważniejsze jest, żeby było sucho. Przygotowujemy sobie pojemnik, który jest przewiewny. Nigdy nie wrzucamy ziół leczniczych ani kulinarnych do plastikowej torebki. Najlepsze są koszyki, w których sobie możemy rozłożyć zioła. Mogą być takie pudełeczka, ale muszą być otwarte, albo przewiewne koszyki, w których te, te zioła się po prostu nie zaparzą. I musimy się z nimi obchodzić delikatnie, żeby nie uszkodzić tych delikatnych tkanek roślinnych. W przypadku rumianku, <laughs> jeżeli mamy czas, możemy sobie poobcinać poszczególne kwiatki. Na przykład tak, wrzucić do koszyka, ale jeśli chcemy to zrobić hurtowo, tak jak ja to robię, to ścinam, ścinam całą taką, kilka po prostu łodyg rumianku, wkładam to do koszyka i zabieram do domu i potem w kuchni poobcinam poszczególne kwiatki, bo po prostu to jest robota <laughs> dla osób, które mają dużo czasu i dużo cierpliwości. Ale można też, można też tak zrobić. Rumianek ma tę tendencję, że odrasta. Jeżeli obetniemy na przykład taki czubek, to te wszystkie kwiatki zakwitną i odrosną i będziemy mieli drugi zbiór. A potem sam się wysieje i za jakiś miesiąc <laughs> będziemy mieć trzeci zbiór, jak chcemy. Więc tak ja zawsze postępuję z rumiankiem. O, to są samosiejki. Raz wysiałam tylko rumianek z nasion sześć lat temu i potem co roku po prostu mam rumianek. Tutaj, tutaj. Po prostu jak chwasty. Muszę, muszę się ich pozbywać, bo za dużo jest. <laughs> Rumianek jest rośliną leczniczą. Jest pomocny na przykład, jeżeli nie możemy zasnąć. Pomaga nam ze stresem. Po prostu jest dobrym ziołem na <laughs> dla zestresowanych ludzi, którzy nie mogą spać. Jest dobry także na trawienie. Jeżeli zrobimy z, z niego preparaty do skóry, na przykład jakieś olejki albo maście, to wtedy jest przeciwzapalny, przeciwbakteryjny.
Jest po prostu, ma, ma po prostu wielostronne zastosowanie. Tutaj mam <clears throat> moją miętę czekoladową i z miętą nie ma takiego problemu, żeby odcinać pojedyncze kwiatki, tak jak z rumiankiem. Po prostu bierzemy garść, garść mięty i obcinamy ją gdzieś tak na dwóch trzecich wysokości. Najlepiej, najlepiej robić to w maju, kiedy nie ma jeszcze kwiatów i, i te liście są takie młode, delikatne. I kładziemy w koszyku. Tą, herba-, <laughs> tą miętę czekoladową ja używam na herbatkę miętową. Po prostu suszę na strychu i trzymam w słoiku w kuchni, w szafce i robię sobie herbatkę miętową, bo po prostu ten zapach i ten smak nie ma sobie równych w żadnych kupnych herbatach. I ważne jest to, jak suszymy zioła, żeby suszyć je w temperaturze do czterdziestu stopni Celsjusza. Możemy je suszyć w specjalnych suszarkach albo po prostu w miejscach ciemnych i ciepłych i suchych. Czyli ja to robię na strychu. Mam taki specjalny, em, jakby stelaż na zioła. Rozkładam te, e, po prostu li-, listki albo kwiatki na tym stelażu. I na strychu jest ciemno, a późną wiosną i latem jest także gorąco. Czyli one w ciągu dwóch tygodni wysychają. Nigdy nie suszymy ziół, em, w miejscu widnym, bo one po prostu tracą swoje właściwości i tracą swój kolor. I nigdy nie suszymy w temperaturze wyższej niż czterdzieści stopni Celsjusza, dlatego że po prostu wszystkie czynniki aktywne w nich, a, się degradują i po prostu nie będą dla nas takie pomocne. A herbatka miętowa jest dobra na trawienie, wzdęcia, po prostu jest dobra także w smaku. Ta mięta czekoladowa jest po prostu niezwykła. A to, to też nie jest chwast, to jest także zioło lecznicze, z którego możemy robić sobie na przykład, możemy je moczyć w wodzie i pić tą wodę wczesną wiosną na wzmocnienie. Po angielsku to się nazywa cleavers. Spróbuję znaleźć nazwę polską albo łacińską, żeby wam powiedzieć, co to jest. Bardzo się do wszystkiego przyczepia.
Jesteśmy na moim strychu i tu widzicie, gdzie moje zioła się suszą. To jest po prostu taka suszarka, siatka, drewniane listewki związane plastikowym sznurkiem i wiszą sobie na strychu. Temperatura tutaj wzrasta latem.
I jest ciemno, czyli dobre warunki na to, żeby suszyć zioła. To jest, są kwiaty czarnego bzu, które też zebrałam. Rozkładamy zioła względnie pojedynczą warstwą i zostawiamy. Po kilku dniach przychodzimy, sprawdzamy, może trochę przekładamy, żeby zobaczyć, jak, jak wysychają. Nie trzymamy zbyt długo, bo mogą się zakurzyć. Ale w sumie e, dla mnie to jest najlepsze rozwiązanie na suszenie ziół, bo nie zużywa prądu i po prostu jest bez pracy.
Dajcie znać, jeżeli filmik Wam się podobał i chcecie się dowiedzieć więcej na temat ziół leczniczych i ziół kulinarnych. Cześć!